Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, pierwszego lipca. Mamy lipiec. Słuchajcie, ale czas pięknie leci. Mamy cieplutko, jest przyjemnie, jest po prostu rewelacyjnie. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, z całego serca dziękuję wszystkim osobom, które były wczoraj na live'ie. Było niesamowicie. Ja jak się rozgadam, to skończyć nie mogę, to ja siebie nie poznaję w ogóle, to nie ja. No ale tak już się zadziało, tak się pozmieniało. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, że byliście. Bardzo. W piątek o dwudziestej, jednak w piątek, bo na prośbę, na prośbę tutaj osób w piątek o dwudziestej robię live z wahadłem. Zapraszam, można się przygotować, przygotować sobie wahadło albo ze śrubki, zwykłą śrubkę zawiesić na nitce, taką nakrętkę, nie śrubkę, zawiesić na nitce, albo yy, pierścionek. Albo pierścionek taki z czubkiem, żeby miał taką śrubę. Taką śrubeczkę można sobie zawiesić na nitce i to będzie działać już jako wahadło. Widzicie, u mnie to się już zaczyna w rękach kręcić. Tak. Jest taką dzia- dziadek, jak byłam mała, to dziadek mi przygotował takie wahadło na odczepnego, żebym dała mu święty spokój. Kochani, karta na dzisiaj to karta skok. Idź przodem. Wszechświat Cię dogoni. Hmm, zobaczymy, co ta karta do nas będzie mówić. Zbliżenie. Skok. Karta skok. Karta skok. Co ta karta do nas mówi? Do odważnych świat należy. Wszechświat pragnie Cię wspierać, ale najpierw musisz skoczyć, by wznieść życie wyżej. Może wiesz, do czego jesteś wzywany, w stronę czego masz skoczyć lub od czego odskoczyć, ale boisz się podjąć działanie. A może czekasz na jakiś wielki drogowskaz, instrukcję obsługi albo czyjeś pozwolenie. Jeśli tak jest, to niniejsza karta jest tym znakiem i tym pozwoleniem. Weź głęboki oddech i skocz w nieznane. Masz, może nas ogarniać lęk na myśl o porzuceniu wszystkiego, co wiemy, w nadziei na coś nowego. To normalne, że... Poczekajcie, kochani, przepraszam. To normalne, że nas to stresuje, ale jednocześnie jest to jedyna możliwa droga do rozwoju, do życia takim życiem, Jaki, o jakim marzysz, do jakiego jesteś wzywany. Natura bezustannie pokazuje nam, jak żyć z odwagą. Jesień przychodzi co roku i zachęca drzewa do poluzowania uścisku. Drzewa muszą pozwolić, aby to, co było kiedyś pełne życia, opadło liść za liściem. Przez chwilę wydaje się, że nic już nigdy nie urośnie. Gałęzie zostały ogołocone z tego, co kiedyś dostarczało im komfortu. Ale wraz z nadejściem wiosny pojawiają się nowe pędy i zradza się coś nowego, jeszcze cudowniejszego niż wcześniej. Ty pierwszy weź porządny rozpęd i skocz. Tak, kochani, ty pierwszy weź porządny rozpęd i skocz. Wielu z was, i to, i to bardzo często tego doświadczam, wyłapuję w waszych rozmowach, chcecie coś zrobić, ale się boicie. Przede wszystkim nie bójcie się opinii innych ludzi. Wiecie, ludzie zawsze gadali, będą gadać, tego nie unikniemy. A niech sobie gadają. Jeżeli chociażby się mi to podobało i jeszcze jednej osobie, a w ogóle tylko mi, to już jest świetnie, że to robię. Znajdzie się na pewno ktoś, kto z chęcią będzie tobie towarzyszyć. Nie bójcie się, kochani. Strach jest naszą największą blokadą przed wszystkim, przed rozwojem. Strach to jest coś, co nas trzyma w miejscu. Przypatrzcie się też. Tak się szumnie mówi też zawsze o tym wyjściu ze strefy komfortu, wyjście ze strefy komfortu. To jest taki zrobienie progresu, zrobienie kroku do przodu. Ja już tu już byłam, tu już byłam, teraz idę do przodu. Dzieje się, a niech się dzieje. Pozwólcie sobie na taki skok. Jeżeli macie ochotę, jeżeli coś czujecie, że gdzieś to w was w środku jest, żeby pójść dalej, żeby zacząć coś nowego, to puśćcie to. Żeby porzucić stare. Stare rzeczy często nas blokują. Nie bójcie się zmiany pracy. Jeżeli czujecie, że w tej pracy jest wam źle, ale czujecie do niej miłość i wdzięczność, ale nie czujecie się komfortowo, Wszechświat, uwierzcie mi, pomoże. Tylko najpierw polecam się z nim zaprzyjaźnić, zaprzyjaźnić się z aniołami, bo jak trwoga, to do Boga. To tak nieraz nie zadziała, wiecie? Ale wypracować sobie ten kanał taki, rozszerzyć sobie kanał rozmów z anielskimi istotami i niech się dzieje. <coughs> I niech się dzieje, niech to idzie. Kochani, cudownego dnia, przepysznej kawki. Kto ma kawkę i napije się ze mną kawkę? Idę się dzisiaj smażyć. trzydzieści stopni ma być u mnie, więc idę się smażyć. Popracuję dzisiaj troszeczkę w chłodzie. Przytulam Was. Kochani, piątek, godzina dwudziesta. Live o wahadle. Przygotujcie sobie wahadła, popracujemy razem. Przytulam, Magda.